Wiesz, urwać, nie?
No tak.
A poduszkę wyjąłeś?
Wyjąłem, no. Ja tu nic nie widzę.
Ten to już taki konkretniej było. Aż się podłoga rozjebała.
O. Teraz będę widział.
Ale masz nowe opony, leżą już ktoś tam. Oponę ci rzucił, <laughs> a później będzie.
No. To nie, bo bagażnik się nie domyka, musiałem przymknąć oponą. <laughs> Kurwa. Jeden dzień, kurwa, zabawy, nie? Co można zrobić z autem po jednym dniu zabawy, nie?
Kurwa, to można w pięć minut przypierdolić, nie?
No ale ja cały dzień jeździłem nim i on jeszcze z tym, z tym i taki potuczony, normalnie wjeżdżaliśmy i but, nie? Nie było, że boli.
Przegrzewał ci się?
Nie. Jak woda była, wszystko było, to się nic nie przegrzewało.
Kurwa, to, a to waja od ręcznego gdzieś ty ją dojebał teraz.
Dlatego, że jak było na połowie, to tylne hamulce nie miały tyle siły, żeby koło zatrzymać od razu. A ja zrobiłem dużo, tylko teraz pukniesz, od razu stają w miejscu, nie? Chłopaki mówią, że jak ja nim jeździłem, to pierwsze było dym jak ręczny, a dopiero później kurwa w bok, wiesz, było coś widać, nie lekko.
Szybciej łapał, nie?
No kurde, szybciutko, jak...
Dźwignia.
Tak, większa dźwignia, większa siła i wiesz. No. Wajcha jest dobra, nie?
Puszka po, puszka po lechu wjebana i tyle.
Lech. No a ja. Wajcha dobra. <laughs>